Cześć, witajcie. Przyjechały dzisiaj do mnie nawozy dolistne. Wiadomo, kurier wyciągnął z samochodu, ale utknęliśmy w bramie, na paleciaku nie pojechało. Spróbujemy tak trochę na wariata, na turze, na pasach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także do dzieła. No, trochę na wariata, ale pomału jedziemy. Myślę, że nic się złego nie stanie. A jak spadnie, to do ziemi ma też bardzo blisko, tak. Także tym bardziej na spokojnie. Tutaj widzę, że w przednich kołach trochę mało powietrza. Chyba że ta paleta jest taka ciężka, nawet nie patrzyłem, ile waży. Ale po kierownicy czuję, że sporo. Tutaj tur jest trochę podrasowany. Może bardziej ciągnik. Spokojnie te 700 kg podnosi. Także z taką paletką nie ma problemu. Się przydaje zawsze, zawsze to lżej. Tak się kiedyś zastanawiałem, czy kupić tur, czy ładować jakiegoś cyklopa, czy ten czeski. I postawiłem na tur, no i dzisiaj powiem szczerze na tura, ale już powiem szczerze nie żałuję. Drugi raz jakbym miał wybierać, też bym wolał tura, bo to jak prawa ręka. Fajnie jakby był hydrauliczny, no ale w tamtym czasie, kiedy ja go kupowałem, to było max, co mogłem sobie pozwolić, także jest tak, jest na linkę, no nie, no zawsze go można przerobić. Zobaczymy. Dobra, startujemy, tutaj jest dość ciasno. A będzie jeszcze ciaśniej, jak pochowam maszyny, ale na chwilę potem gdzieś się to zabierze do cieplejszego pomieszczenia. Ale na razie schowamy tutaj. O, trzeba do góry. No dobra.
No i jest, pięknie. Zobaczmy, jak to wygląda. Stoi. Wszyscy cali, nogi niepołamane, ręce niepourywane. Operacja się powiodła. Zamkniemy pasy i można iść do domu na ciepły obiadek. No jak widać, kombajnik stoi. Jeszcze musiałbym go trochę przeczyścić, bo ostatnio muciliśmy, nie kosiliśmy, muciliśmy lawendę. A jeszcze tam trochę na klawiszach. On jest w sumie podkurzany, bo go odkurzaczem przemysłowym przeleciałem, ale gdzieś jeszcze się nasypuje, wysypuje, widać tutaj resztki lawendy. A myślę, że będzie o tym materiał. W tle widać, że zboże jak stało, tak stoi, ale jeszcze na ten temat coś dogram. Dobra, wyjeżdżam stąd. Ach, zobaczymy. Dobra, maszyna zgaszona. Taka ciekawostka, licznik od nowości. Więc ile mamy? 11 733 motogodziny, tak? 11 733 traktor od nowości w gospodarstwie. Także przebieg 100% sprawdzony. No jakoś licznik stary potrafił wytrzymać. Podobno nowe nie wytrzymają nawet kilku tysięcy. A jednak stary kiedyś potrafili zrobić, nie mając takiego sprzętu, takiej techniki jak dzisiaj.
Brama, kiedyś mi kolega powiedział, że jeszcze takiej nie widział wielkiej, jak to zakładaliśmy. Jak się męczyliśmy przy zakładaniu, no faktycznie. Teściu też ją wspomina do dzisiaj, bo mu przepuklina wylazła, jak żeśmy to zakładali. Próbowaliśmy najpierw we dwóch, potem w czterech to wrzuciliśmy. No ale tak to jest, przynajmniej są wspomnienia. No dobra, dzięki. Krótkie uzupełnienie ostatniego filmu z załadunku zboża, załadunku i sprzedaży, tak było to docelowe, zaplanowane, no ale jak widać do sprzedaży nie doszło. Przyczepy ze zbożem zostały w gospodarstwie. Tu została załadowana jeszcze trzecia. I myślę, że jakieś 10 ton leży jeszcze na posadzce, także jakieś 25 ton jeszcze pszenicy niesprzedanej. Powód prosty. Ceny zaczęły spadać. Obie okoliczne firmy wstrzymały skup. Najbliższa kupująca firma płaci, uwaga, 1260 zł netto za tonę. Także no odpuściliśmy sobie całkiem sprzedaż, czekamy do wiosny, no może do nowego roku, no zobaczymy. Na razie nie ma takiej potrzeby, nic nie ciśnie nas, żeby to sprzedać. No zobaczymy, co się będzie działo. No nie jest powiedziane, że będzie drożej. Nie jest wykluczone, <laughs> że może być jeszcze taniej, bo wszyscy widzimy, co się dzieje na rynku zboża, zwłaszcza tu w Polsce. Ja jeszcze i tak jestem w lepszej sytuacji, bo mieszkam na zachodzie. Koledzy tam ze wschodu to już mają w ogóle przerąbane. No ale cóż, pożyjemy, zobaczymy. Także tak uzupełnieniem ostatniego filmu stoi. Nie pojechało. Kiedy pojedzie, na pewno coś nagram. Na razie, cześć, trzymajcie się, hej.